Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta, a dzisiaj postać ze snu dwa, więc lecimy. Tutaj wiemy, fabuła. Kliknąć, czemu by nie. Jako po tym, jak dowiaduje się, że Edward zaginął, postanawia go wraz z leśniczym znaleźć. Znaleźć sposób na uratowanie go ze świata Cheety. To start! Ustawienia raczej są takie same jak w pierwszej części, mam nadzieję. Przynajmniej mam taką nadzieję, nie? Uważaj, by było jakby nie. Prezentuję mapę. Postać ze snu dwa.
No się zaczyna czarno-białą.
Edward nie zgodził się na propozycję, którą otrzymał od Cheety i zginął. Edward... No dobra, no to musimy kliknąć, że tutaj. Zobaczmy, zobaczmy. Edward wraz z Cheetą uda się do świata, bo to już tego jeszcze nie widzieliśmy. Więc zacznijmy sobie tak. W takim ponurym świecie łatwo szaleć. No, zgadzam się. Wszędzie jest ciemność, ciemność, jeszcze raz ciemność. Też prawda. Jest w tym świecie coś ciekawego. Bo nie. Nic nie ma ciekawego. Jest tylko redstone tyle. Tutaj uświadczysz jedynie ciemności oraz moich wspomnień. No, jeśli tak wyglądają twoje wspomnienia, to ty się lepiej lecz. W takim razie przed, przedstaw mi...
A to jest każdy wisiał.
Nieprawda, przedstaw mi swoją historię. Dawniej byłam zwykłym człowiekiem. Nikt nie widział, dinozaurze. Pracowałam w szkole jako nauczycielka chemii. Uh-huh. Moje życie było idealne. W takim razie co zepsuło twoje idealne życie? Jeden wypadek wszystko zepsuł. U, wracając z pracy potrąciłem jednego z moich uczniów. Przeżył? Zginął na miejscu, leżąc na masce mojego samochodu. Fajnie. Od tej chwili było tylko gorzej. Miałam ogromne wyrzuty sumienia. Zaczynałam popadać w obłęd. Też bym miał. Zostawiłam, zostałem wyrzucona z pracy i zabrana do psychiatryka.
Lecz to nie było dobre miejsce. Patrząc jak wyglądasz, chyba faktycznie nie było dobre miejsce. Pacjenci byli tam torturowani i poddawani różnym eksperymentom. Ojej. Jaka brutalna to mapa. Mnie to nie, mnie za to spotkało coś gorszego. Czyli co? Ostatniego dnia pobytu w psychiatryku wywlekli mnie na zewnątrz. Po czym przywiązali do stosu, który zbudowali. I co? I odprawili rytuał, po którym mnie spalili. Aha, fajnie. Fajna perspektywa. I tak oto przemieniłam się w Cheetę. Aha, no dobra. Jakub. Aha, teraz będziemy Jakubem. O, chłopie, jaką ty masz chałupę. Kurczę. Dawno się tak dużo nie wyspałem. Ciekawe, czy Edward dowiedział się czegoś istotnego na temat swoich snów. O, właśnie ktoś do mnie napisał. Dobra, odczytamy wiadomość. Gdy będziesz gotów, udaj się do swojej altanki. Czy ktoś obcy właśnie znajduje się w mojej altance? Mhm, czy musimy teraz udać do altanki znajdującej się poza domem? To chyba na dół musimy zejść. Jaką furę ty tu, gościu, masz w ogóle? A no, chałupa. Ekstra klasa, widzę, że tu nie ma tego wilka, którego spotkaliśmy ostatnio. O. Co to za szprot? Kim wy jesteście i czego ode mnie chcecie? A, to jest ten... Drwal. Ej, to jest ten chłopak, którego widzieliśmy. Mam na imię Tadeusz, jestem leśniczym, a to jest Jerzy. Przychodzimy w sprawie twojego przyjaciela, Edwarda, który niestety zaginął. Jak to zaginął? Właśnie, jak to? Znaczy, ja wiem, jak to zaginął. No, zaginął, chłopaki, tragedia. Edward aktualnie znajduje się w świecie Cheety. Nie powie jakiej Cheety. Cheetah nie jest przypadkiem tą postacią z jego snów. A, jednak nie powiedział. Nie tylko jemu się śniła. Jeszcze kilka dni temu Cheetah była postacią z, z moich snów. Po tym, jak nie zgodziłem się na pójście do jej świata, postanowiła odebrać mi kontrolę nad ciałem. Lecz odzyskałem ją po tym, jak Edward wszedł do jej świata. Mhm. W takim razie, jak możemy uratować Edwarda?
Cheetah kiedyś wspominała o portalu prowadzącym do jej świata, przez który moglibyśmy przejść i zabrać Edwarda. A gdzie znajduje się ten portal? Powinien być w piwnicy dawnego domu Cheety. Problem jest w tym, że nie wiemy, gdzie znajduje się jej dawny dom. Ale mamy pewne miejsce, w którym możemy się tego dowiedzieć. Cheetah wyjawniła Jerzemu, że, że gdy była człowiekiem, miała na imię Edyta. Przez noc po zebraniu paru informacji dowiedzieliśmy się, że dawniej była nauczycielką. Oraz tego, że po jakimś, po jakimś incydencie wyleciała ze szkoły i została zabrana do psychiatryka. I to w nim powinniśmy poszukać informacji na temat tej pewnej Edyty. No tak. W takim razie jedź, jedźmy tam od razu. W dzień obok tego psychiatryka przyjeżdżała często policja, która by na pewno by nam tylko przeszkadzała. Dlatego udajmy się tam w okolicach północy. No to oczywiście musi być ciemno. No to widzimy się w psychiatryku. To pa. Aby kontynuować, kliknij tutaj. Jakiś czas później. Jesz, jak widać, jeszcze ich nie ma. Nie ma. Zadzwonię do Tadeusza i spytam, kiedy będą. Zadzwoń do Tadeusza. Jestem już na miejscu. Gdzie, kiedy będziecie? Wiesz co? Mamy mały problem, ponieważ moje auto nie chce odpalić. Nie mogłeś zadzwonić mi o tym powiedzieć? Odkąd się zepsuło, próbuję naprawić. Gdy się uda, przyjedziemy jak najszybciej. W takim razie udam się do środka bez was i spróbuję samemu coś znaleźć. No tak, najlepszy pomysł. Jak tam chcesz. A właśnie, bo jedna rzecz mnie ciekawi. Tak właściwie to czemu chcesz pomóc Edwardowi? Gdy szukałem informacji na jego temat, dowiedziałem się, że jest dla mnie ważną osobą. Ale to nie jest rozmowa na telefon. Rozumiem, w takim razie ruszam do psychiatryka. Jakaś... Jakiś podejrzany ten leśniczy teraz nagle. Wejdź do psychiatryka i znajdź informację o domu Cheety. No dobra. Mam nadzieję, że ten psychiatryk nie jest jakiś mega duży. Dobra, jednak, jednak jest ogromny.
Czy przejdziemy jakoś tędy? Jakoś... O! Sprytne. Kto to był? Cheetah. To na pewno była ona. O! Siemkasz. Dobra, poczekaj, ja sobie tutaj posprawdzę wszystko, to spokojnie zrobimy. Eee, dobra, wejdziemy tutaj na sam koniec. Okej. Pokój numer jeden. Jak do siebie wbijamy z buta. Właśnie przed chwilą pan doktor zabrał Edytę do piwnicy, w której ma mieć od teraz swój pokój. Jest mi smutno, bo była ona jedyną osobą, z którą mogę porozmawiać i już mi jej brakuje. Aha. O Boże, ale się przestraszyłem. Pokój numer cztery. Kamek, a to, to, a dobra, to może weźmiemy, może się przyda kiedyś, nie wiadomo. Ostatnia mapa horror na kanale. Pokój numer pięć. Brudna miska. Raczej się nie przyda, ale... Przezor, przez, przezorny człowiek zawsze ma brudną miskę. Pokój numer siedem. Jednorożec? Widziałem dzisiaj jednorożca. Chciałem dotknąć jego rogu, ale ciągle uciekał. Gdy wróciłem do mojego pokoju i opowiedziałem o tym Maxowi, to nazwał mnie szaleńcem. A ja go widziałem naprawdę. Przecież po co miałbym kłamać? Faktycznie chyba jakieś eksperymenty na nim były. Jakieś przewidzenia. Pokój numer osiem. Podarte spodnie. A to załóż, Jakubie, przydadzą ci się. Na pewno. Pokój numer dziesięć. Tulipan. To jest tulipan. Ciekawe, jak nie wygląda tulipan. O, dzień dobry. Piwnica, pierwsze piętro. Dobra, poczekamy tutaj na razie. Tyle to dam. Pska. Toaleta męska. Ciebie się tutaj nie spodziewałem. A tym razem się nie przestraszę, że ktoś nagle z kibelka mi tu wyskoczy. A to jakieś coś. Zużyty papier toaletowy, świetnie. Tego mi właśnie było potrzeba. Zużytego papieru toaletowego. Jakoś spuszczam wodę? Nie, to nie działa. No to... Okej, okay, to wychodzimy z toalety męskiej. A, w tamtą stronę. Pokój pielęgniarek. To jest pokój pielęgniarek? Igła. To weźmiemy, będziemy mogli pokłuć cheetę.
Jakiś magazyn. Trzeba dokładnie sprawdzić, bo tu w magazynie może coś być takiego. Bez czego sobie później nie poradzimy na przykład. O. Zgon. Super. To nic nie otworzymy. No dobra, weźmiemy tę książkę, ten zgon. Dzisiaj kolejny pacjent umarł. Musimy być ostrożni, jeśli nie chcemy, by wydało się, że zamiast leczyć ludzi, to ich torturujemy. O. Pokój dyrektora. Notatka. Mm, tu jest notatka. Jednemu z naszych pacjentów udało się uciec. uciec. Gdy policja dowie się to, co robimy tutaj z ludźmi, to skończymy w więzieniu, a szpital psychiatryczny zostanie zamknięty. No i został zamknięty, więc może się dowiedzieli jednak. Pokój psychiatryczny. Spokój psychiatryczny? Faktycznie psychiatryczny. Klucz do pierwszego piętra, to się może przydać. Jak się domyślam, grając poprzednią część mapy. O, no to gość, gościu mi zniknął. To idziemy na pierwsze piętro, skoro mamy tam klucz do tego. Powiem dosyć tego psychiatryka.
Ale się pytaszyłam, ale już pa.
Już idziesz? Pierwsze piętro, dobra, wchodzimy. Znowu ten stojak. To się chyba coś obsypało, dobra, nieważne. Hmm. Toaleta damska. Idź, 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 idź. Idź ty. Idź. Idź, idź. Nie, to jest na serio szczur. Wygląda jak rybik cukrowy, tak naprawdę to jest szczur. Tabletki. Zostawię na miejscu. Jakoś nie potrzebuję tabletki. Chociaż, chociaż tak z drugiej strony może jednak tabletka właściwie mi się przydała i to taka silna na ból głowy. Toaleta męska zamknięta, to pokój numer dwanaście. Cegła ze schniętą krwią. Super, zostawiamy na miejscu. Mamy igłę. Pokój numer trzynaście, więcej broni nie potrzebujemy. Pan doktor. Dzień niedobry pan doktor Richard Trager przykuł mnie mocno do łóżka, przez co, przez co się zdenerwowałem, więc gdy mnie odkuł, ugryzłem go w rękę. Dobrze mu tak. Oj, oj, oj. Ci ludzie mnie tutaj powariowali. Pokój z wyposażeniem.
Klucz do piwnicy. Idziemy teraz do piwnicy. To było dziwne. To było... Nie, nie, nie mówię o much. Nie, mucha nie.
Ale u nas w domu była mucha i tak się wystraszyłam bardzo.
Bardziej niż cheaty?
<laughs> Mucha cheaty.
Mhm. A tak muchy cheaty. O, tutaj chyba była palona Edyta. E, pokój numer dwadzieścia trzy. Aha, czyli zabierzemy rzeczy z skrzyni i tutaj. Karta pacjenta. Nazwisko nieznane. Imię Edyta. Data urodzenia dw-, dwanaście? Aha, dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Adres Lew-, Lewaczewo czterysta dwadzieścia. Jak na wszelki wypadek, gdyby jakiś quiz nam zrobili, to zrobimy sobie zdjęcie. O! I jakby było na przykład jakieś dwie daty, jedna byłoby właśnie jakieś, coś by było niepoprawne, coś poprawne, no to teraz będziemy wiedzieli. Spoko. Dobra, mam adres domu Cheaty, teraz muszę zadzwonić do Tadeusza i powiedzieć mu o tym. No, dzwonimy do Tadeusza. Dobrze, że dzwonisz, akurat udało nam się naprawić auto. Jesteśmy już w trakcie drogi do psychiatryka. No to zmień kierunek, bo udało mi się znaleźć adres jej domu. W takim razie podaj mi ten adres i wpiszę go od razu w, nawi- w nawigację. Lewaczewo czterysta dwadzieścia. Aha, nie było to potrzebne, no ale okej. No to widzimy się na miejscu. Aha, aby kontynuować, kliknij tutaj. Jakiś czas później. Z wejściem do środka to już na mnie nie poczekali. Trzeba jakieś inne wejście znaleźć. Jakiś parkour jest, czy co? Nie, nie zrobicie mi parkura. Nie możecie, to jest zakazane. Nie robi się parkurów w mapach horrorowych. No co? Tam nigdy nie wejdę. Ja tam nigdy nie wejdę, ja nie wejdę tam nigdy. Dobra. Mamy mode creative.
Oszukujesz.
Czasem trzeba. Przez okno musimy wejść. A nie można było wejść drzwiami. No musiałem już. Już nie róbmy z tego nie wiadomo czego. Dobra, poszło. Co ona tutaj? Ile ona rzeczy miała w domu? Nawet nikogo ani niczego takiego nie ma, więc chodzimy chyba niżej. Też nic nie ma. Żelazna łopata. A, tu możemy zejść jeszcze niżej. E. No, siema. Dobra, skoro jesteśmy już razem, pora obmyślić plan. No nie wiem, dlaczego to się... Plan jest prosty. Wchodzimy przez portal do świata Cheaty, bierzemy sobie Edwarda i wracamy tutaj. Okej, a nie wyjaśnicie mi, dlaczego byliście zakopani? Jeśli tak ma to wyglądać, to jestem gotów. Muszę wam coś powiedzieć. Jesteś cheatą? Będziecie musieli tam wejść beze mnie. Jak to? Po tym, jak nie zgodziłem się na pójście do jej świata, ze- zabrała mnie tam siłą. Lecz gdy zobaczyła, z jaką niechęcią tam żyłem, postanowiła mnie stamtąd wyrzucić i odebrać kontrolę nad ciałem. No i? Po czym wybrała nową ofiarę, którą był Edward. No i co w związku z tym? Nie rozumiem, nie zrozumcie mnie źle. Po prostu nie chcę tam wracać. Mhm. W takim razie trzymaj za nas kciuki. Właśnie, trzymaj kciuki. Pora na nas, Jakubie. Jeśli będziesz gotów, to przejdź przez portal, ja pójdę <laughs> za tobą. <laughs> Zabiłem Jerzego. Zabiłem Jerzego! Zabiłem Jerzego, nie! O nie, biedny Jerzy. Go też zabiłem. Poczekajcie, bo mi się tutaj Tadeusz rozsypał. A, co? Co jest grane? Co wy tu robicie? Aż mi was szkoda. Zamknij się i siedź cicho, co?
Wasz plan by się udał, gdyby nie jedna rzecz. Niby co? O. Poczekaj, dam ci ubranie, bo taki kolasek będziesz teraz. Tylko dwie osoby z waszej trójki mogą opuścić ten świat. Ona się mściwa stała, dobra. Jesteś. W takim razie przekonajcie się, czy mówię prawdę. Gdy dwie osoby przejdą przez portal, zostanie on automatycznie zamknięty. To co teraz? Edwardzie, muszę ci coś powiedzieć. No niby co? Co chcesz mi teraz powiedzieć? Gdy wczorajszej nocy szukałem informacji na twój temat, udało mi się znaleźć dane twojej matki. I po, i po połączeniu faktów udało mi się ustalić, że jestem twoim ojcem. No, no, jak w Gwiezdnych Wojnach normalnie. Co? Ale jak to? No, i co teraz? O. Kilkanaście lat temu miałem z twoją matką... O, nieważne. Jeżeli to prawda, to czemu zostawiałeś nas samych? Twoja matka nie powiedziała mi o ciąży, a nawet nie wiedziałem, że mam syna. Dlatego to ja powinienem ci tutaj zastąpić. Przynajmniej tyle mogę dla ciebie zrobić. Mm. To już ma rację, czy ja? Ja. Ja bym tutaj zostać. To ja powiedziałem tobie, abyś udał się do szkoły. Przez to trafiłeś tutaj. Teraz po tym wszystkim nie chcę stracić, stracić żadnego z was. Ktoś musi tu zostać. Idźcie już. Bywaj, Jakubie. Żegnaj, przyjacielu. Aby kontynuować, kliknij tutaj. Edward. Brakowało mi takich widoków. Nie dziwię się.
Jednego, jedynie kogo teraz mi brakuje, to Jakuba. Myślę, że Jakub wolałby, aby zaczął żyć tak jak dawniej. Może i masz rację. Lepiej będzie dla ciebie, gdy zapomnisz o tym wszystkim. To może idziemy na jakiś spacer po lesie? Czemu nie?
Czy już się do początku?
Nie wiem. <laughs> Tak. Dobra, to ja. Byłem dzisiaj. Hi, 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 tak mówię, to ja byłem cheatą. Hi, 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 hi. No, to, to, pa.
Pa!